Jeżeli miałbym wskazać jeden czynnik, to chyba zainteresowanie historią. Nie wybrałem historii, ale szukałem czegoś pokrewnego, mimo że jestem absolwentem klasy matematyczno-fizycznej. Trzy osoby z mojej klasy poszły na studia prawnicze. Jedna jest czynnym prawnikiem, jedna sędzią, no i jeden ja jestem nauczycielem akademickim. Prawo konstytucyjne jest tą gałęzią prawa, które ma chyba w miarę silne związki, licząc tych przedmiotów historycznych, z właśnie historią naszych dziejów. I poniekąd jest to taki naturalny wybór. Jeżeli chodzi o moje zainteresowania naukowe, to ja rzeczywiście ukończyłem studia magisterskie, pisząc pracę pana profesora Stanisława Bożyka w Katedrze Prawa Konstytucyjnego, zajmując się od początku prawem ustrojowym. To była praca poświęcona ewolucji ustroju Francji. Natomiast na studiach doktoranckich miałem krótki romans z prawem handlowym. Krótki, bo zakończony rychłym powrotem na łono prawa konstytucyjnego, gdzie pozostaje do dzisiaj i to jest prawo ustrojowe. Pomysł mojego pierwszego promotora doktoratu, pana profesora Eugeniusza Zwierzchowskiego, żeby pozostać przy tym prawie ustrojowym, ale szukać nowych obszarów dla prawa konstytucyjnego. No i tym obszarem stała się Ukraina. Także do dzisiaj zajmuję się systemami rządów, ze szczególnym uwzględnieniem państw Europy Wschodniej, a jeszcze bardziej szczegółowo właśnie ustrojem Ukrainy. Moje doświadczenia wdrożeniowe należy podzielić na dwa regiony. Tak? Najpierw Europa Wschodnia i tutaj rzeczywiście to są przede wszystkim publikacje poświęcone systemom rządów państw Europy Wschodniej, ale też praca ekspercka. W roku 2014 byłem członkiem grupy eksperckiej, która opiniowała projekt zmiany konstytucji, projekt zmiany systemu rządów Republiki Łotewskiej. To była grupa powołana przy prezydencie Republiki Łotewskiej i taką ekspertyzę dla naszych nieco dalszych sąsiadów przygotowywałem. Jeżeli chodzi o Drugi obszar no to Polska i tutaj rzeczywiście ta współpraca jest no oczywiście dużo, dużo, dużo silniejsza. To są ekspertyzy przygotowywane zarówno dla kancelarii izb parlamentarnych, dla kancelarii prezesa Rady Ministrów, dla samorządów, ale również dla podmiotów prywatnych, czyli przede wszystkim kancelarii prawniczych, które wykorzystują w swoich postępowaniach te ekspertyzy. Jeżeli chodzi o doświadczenia eksperckie, to nie sposób zapomnieć o projekcie, którego pomysłodawcą był w roku 2015 ówczesny rektor Uniwersytetu w Białymstoku, profesor Leonard Etel, czyli powołania do życia Centrum Eksperckiego Uniwersytetu w Białymstoku, które zajmuje się komercjalizacją wiedzy naszych pracowników naukowych, a którego od początku jestem prezesem i zwracam się do wszystkich Państwa z wielką prośbą o korzystanie z naszych usług.